Nie chcemy szkoły opartej na strachu, mówi piętnastu nauczycieli roku. Wśród nich jest Grzegorz Lorek, nauczyciel biologii w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Lesznie, wyróżniony tym tytułem w dwa tysiące drugim roku. List do parlamentarzystów to wyraz ich sprzeciwu wobec Lex Czarnek, pomysłom ministra edukacji i nauki na zmiany w szkołach. Te zmiany są zdaniem nauczycieli roku niebezpieczne dla funkcjonowania publicznej edukacji opartej na kulturze dialogu i poszanowaniu różnych punktów widzenia. Szkodliwymi zmianami, zdaniem sygnatariuszy apelu do posłów i senatorów, są między innymi wprowadzenie odpowiedzialności karnej dyrektorów za przekroczenie uprawnień lub niedopełnienie obowiązków oraz zwiększenie uprawnień kuratorów oświaty. Kurator według nowych regulacji będzie mógł zwolnić dyrektora, jeśli ten nie wypełni zaleceń pokontrolnych. Pozbawienie pracy dyrektora będzie mogło mieć miejsce także wbrew woli organu prowadzącego, na przykład samorządu, nauczycieli i rodziców. Powołując się na swoje wieloletnie doświadczenie, nauczyciele roku apelują o podmiotowość i wzajemne zaufanie we wzajemnych relacjach jako podstaw funkcjonowania szkoły.